Państwowej i wojskowej. Część trzy. Stany Zjednoczone. To, że Karol V nie rozumiał wojny, że książę Brunszwiku nie chciał mieć nic wspólnego z polityką, obaj, a wraz z nimi całe miliony, boleśnie zapłacili cenę. Każdy, kto nie pozwala sobie na jednoznaczny osąd nawet w najbłahszych sprawach, ośmiela się jednak bez wahania mówić o wojnie i pokoju, o sprawach politycznych i wojskowych, i to z naturalnego powodu, że dotyczą one każdego obywatela tak ściśle, ponieważ każdy nosi w sobie niejasne poczucie, że wypada mu znać i wyrażać się na temat tych spraw, które niosą ze sobą interes ogólny. Każdy powinien móc o tym dyskutować i to oceniać, ale niestety bardzo niewielu ma choćby powierzchowne zrozumienie najprostszych powodów, ponieważ do tej pory sztuka rządzenia była postrzegana jako drugorzędne zadanie rządu, a sztuka wojenna w szczególności jako zawód tak oderwany od reszty handlu ludzi przestrzegających prawa i zarezerwowany dla jednej szczęśliwej kasty, że nie uważano za konieczne poświęcanie jej powszechnej uwagi. W dużej mierze praktyczna przewaga narodu francuskiego nad Niemcami i innymi narodami kontynentu wynika z faktu, że sztuka wojny i polityka wzbudziły uwagę i zainteresowanie całych mas, a poprzez skalę poboru, która być może w krótkim czasie rozprzestrzeniła się na cały kontynent, zaleca się obecnie każdemu włączenie sztuki wojny i polityki do programu nauczania, o ile odczuwa pragnienie i powołanie do działania i wywierania wpływu na świat. Początkowo autor zamierzał nazwać Pallas czasopismem poświęconym sztuce wojny i pokoju, ale obawa przed niezrozumieniem przez masy skłoniła go do wyboru bardziej powszechnego terminu sztuka państwa zamiast sztuka pokoju. Chciałby również poświęcić czasopismo obu sztukom łącznie, bez dalszego podziału, ponieważ istnieją rozważania i tematy, które wpływają na obie w równym stopniu i nie mogą być ograniczone wyłącznie do jednego obszaru. Aby jednak uniknąć podejrzeń, że treść będzie poświęcona głównie tematyce wojskowej, a polityka, ekonomia polityczna i tak dalej Poruszane będą jedynie sporadycznie i powierzchownie, autor wyraźnie przydzielił każdej sztuce osobną sekcję. Jeśli upływ czasu sprawi, że ta ostrożność stanie się zbędna, być może wygodniejsze będzie rozwiązanie, podobnie jak autor generalnie nie przywiązuje się niewolniczo do konkretnej normy, lecz wprowadza drobne zmiany od czasu do czasu, w zależności od okoliczności, życzeń odbiorców i własnego, doskonałego oglądu sytuacji. Pallas ma być w istocie kompozycją trzech elementów: historycznego, naukowego i krytycznego. W zależności od epoki, a czasem także dostępnych materiałów, treść poszczególnych dzieł staje się raz bardziej historyczna, raz bardziej krytyczna lub naukowe. W czasach wojny nauki wojskowe i historia wojskowości będą zasługiwać na pierwszeństwo i zajmą więcej miejsca, w czasach pokoju ekonomia polityczna i podobne tematy będą miały pierwszeństwo i zajmą więcej miejsca. Im spokojniejsze otoczenie zewnętrzne, tym bardziej całość przybierze systematyczną i naukową formę, im bardziej burzliwy czas, tym większa potrzeba poświęcenia uwagi historii dnia dzisiejszego. Krzewienie wiedzy na tematy ogólnie zrozumiałe i ogólnie interesujące z dziedziny wojny i pokoju, polityki, statystyki, ekonomii politycznej, stosunków społecznych, spraw wojskowych i cywilnych, historii teraźniejszości i czasów dawniejszych, o ile dostarczają one pouczających rezultatów i gwarantują owocny związek z teraźniejszością, mediację między życiem a nauką, między praktyką a teorią, wkład w wychowanie człowieka do obywatelstwa i odwrotnie, obywatela do stania się człowiekiem i tym podobne, są, ogólnie rzecz biorąc, celem Pallas i jednocześnie wskazują obszar, któremu jest poświęcony.
Jego charakter powinien być największa różnorodność z możliwie największą głęboką treścią. Aby to osiągnąć, konieczne jest pozyskanie dla tego przedsięwzięcia najwybitniejszych i najpopularniejszych pisarzy oraz najwybitniejszych umysłów. Jest to możliwe tylko w takim stopniu, w jakim Pallas można uznać za przyzwoitą porażkę za przyzwoitą i trwałą pracę, a możliwość tego z kolei zależy w dużej mierze od mniej lub bardziej przychylne przyjęcie, jakim spotka się ona ze strony opinii publicznej w pierwszym roku, zależy od kilku wybitnych i cenionych autorów z dziedziny nauk politycznych i filozofii politycznej, którzy od czasu do czasu publikowali w Pallas. To samo dotyczy sztuki wojennej. Wydaje się, że obecnie należy ją studiować przede wszystkim u współczesnych mistrzów, Francuzów, a redaktor dołoży wszelkich starań, w miarę możliwości, aby czerpać ze źródeł z pierwszej ręki. W tym celu wszystkie artykuły z tego źródła zostaną opublikowane w języku oryginalnym. Wiele dobrego i znakomitego materiału kryje się w obszerniejszych, droższych pracach, które ze względu na swoją nowość lub wiek są mało znane. Naszym zadaniem będzie odnalezienie tych skarbów i przybliżenie ich opinii publicznej w krótkich notatkach i fragmentach. Wiele treści utrwala się jedynie dzięki umiejętnej kompilacji, zamiast być pomijanym lub poświęcanym niewielkiej uwagi pojedynczo.
Nawrocki.
Niektórych rzeczy nie da się powtarzać wystarczająco często, dlatego też stopniowo rozważymy każdy temat, który należy uznać za istotny element teorii lub praktyki wojny i pokoju. Krytyka i ocena interesujących dzieł, kart, broszur i podobnych publikacji dostarczy znacznego materiału, ale przede wszystkim Pallas będzie od czasu do czasu publikował krytyczne recenzje innych czasopism, periodyków i tygodników, a także gazet literackich i przedstawię kilka ważnych recenzji. Plany i mapy będą umieszczane w numerach w odpowiednich momentach, a redaktor ani wydawnictwo nie zaniedbają niczego, co mogłoby przyczynić się do zbudowania trwałej, a im dłuższej, tym silniejszej więzi między Pallas a czytelnikami. jeden. Drezno w maju tysiąc osiemset ósmego roku. X. Przeciwko L.